Prawda, rzeczywistość, czy tylko łuda? Witam Państwa w sześćdziesiątym ósmym numerze Politycznych Idoli. Dzisiaj, szanowni Państwo, zacznę jedenastego oczywiście lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zacznę nietypowo. Od pewnej wizyty. Oczywiście wielu agentów wyszkolonych przez służby be-, bezpieczeństwa Białorusi i Rosji ludzi próbuje się przesta-, przedostać przez zagrani-, tak zwaną granicę zieloną. Ale nie wszyscy oczywiście muszą. Niektórzy, jak pewien dyplomata, biznesmen z Afganistanu, przyjechał sobie na krótką, na dw-, na dwa tygodnie, czy był nawet miesiąc, do Polski, żeby zobaczyć, dlaczego taka tutaj jest awantura. Posłyszeli dużo. Zresztą pamiętali o krajach NATO, które były zaangażowane w ich kraju, więc chciał się zorientować, jaka tu sytuacja. Od razu zobaczył sobie, obejrzał sobie te marsze, różne te piekło kobiet na poselskich Platformy Obywatelskiej mm, gabinetach wiszące, zwłaszcza w Częstochowie, którą też odwiedził, i sobie pomyślał, że no, Bóg jest dla niego litościwy, bo nareszcie spotkał prawdziwych wyznawców. Bo skoro, szanowni Państwo, uznał wolność, swoboda myśli, poglądów, praca zarobkowa, pensje, samochody drogie, możliwość prowadzenia samochodu jest dla tych polskich kobiet piekłem, no to witaj, witajcie w afgańskim raju. <laughs> To on z chęcią ich przyjmie. Tylko, no, niestety niektóre powiedział, trzeba będzie odchudzić, ale to na pewno uda się to bardzo szybko przeprowadzić. No, szanowni Państwo, życzyć mu należy temu panu dyplomacie z Afganistanu sukcesów. Na pewno uda mu się wiele przekonać. Jeżeli P O nie, wy-, nie wygra, a nie wygra, wygra Prawo i Sprawiedliwość, to wtedy będzie mógł sobie tą część pozabierać. Szanowni Państwo, dlaczego to mówię? No bo nie wiecie o ostatnim świrowaniu tych tolerancyjnych. Są strony, co mówią, chcecie wolności, swobód obywatelskich, tolerancji, to wejdźcie na nasze strony i przystąpcie do nas, do nas Platformy. I co tam pisze?
Tolerancja polega na tym, że się wszystkich będzie znakować pisiorów, oznaczy się ich, powyrzuca z pracy, będą musieli ujawnić, że są pisiorami w swoich zakładach i wyrzuci ich się na, na ścianę wschodnią. Niech sobie tam budują swoje państewko, a oni za pieniążki niemieckie, to znaczy unijne, będą sobie żyli jak w raju. No, szanowni państwo, czy to nie brzmi jak segregacja rasowa? Czy to nie brzmi jak rasizm? Czy, na... czy, czy mi się wydaje, że ci ludzie już stracili całkowicie rozum? Nie, szanowni państwo. Ci ludzie są takimi botami, siedzą i wpisują różne newsy, żeby zgromadzić ludzi. Tak jak powiedziałem w poprzednich, coraz lepsze notowania, ale te notowania są tylko notowaniami. Szanowni Państwo, kogo pytają? Przez cały okres mojego życia, moich krewnych, nikt nigdy żadnej sondażowni, szanowni Państwo, to nie zwrócił się do nas z pytaniem, na kogo się głosuje. Żadnej. Co więcej, to ja za studenckich czasów próbowałem się załapać na fuchę do jakiejś sondażowni. Więc, szanowni Państwo, wiem doskonale i żadna nie miała, słuchajcie, zleceń na województwo częstochowskie. No, będę mówił województwo częstochowskie, wiem, że to jest śląskie, ale, szanowni Państwo, Prawo i Sprawiedliwość obiecało kiedyś, że będziemy mieli to województwo, że odzyskamy. Mało tego, żeby wygrać wybory, nawet Lewica w osobie prezydenta miasta obiecała, że zrobi województwo, popodbije, pozbawi tą panią siedzącą na prezydenckim zydlu w Łodzi, pozbawi ją, tą chyba pani Zdanowska jest z P O, pozbawi władzy i przejmie całe miasto. I nie będzie już województwa łódzkiego, tylko będzie częstochowskie, a Łódź będzie jedna, jednym z, miaste, z miasteczek tego województwa. Szanowni Państwo, no już wtedy człowiek powinien się tak usiąść i zastanowić, że rzeczywiście zaczyna niektórym odbijać, zaczynają coraz bardziej fantazjować, a nie żyć w realnym świecie. Gazeta Wyborcza, znowu gazeta, znowu pisze o sukcesie, słuchajcie. Jest remont Gierkówki w Częstochowie. Jest remont Gierkówki i teraz się okazuje, że znowu nie potrzebuje rządowych dotacji, bo udało im się zdobyć fundusze europejskie miastu na dokończenie budowy. Czyli, szanowni Państwo, dwie i I na Katowice, i na Warszawę jest zablokowana. Jedna i druga jezdnia. Te odcinki są rozbudowywane, remontowane. I teraz się dowiadujemy, że w ogóle na całość inwestycji nie było pieniędzy. Że dopiero teraz na dokończenie, czy dalsze realizowanie znalazły się środki. To ja przepraszam, w jakim my żyjemy <laughs> bałaganie, w jakim kompletnym, odrealnionym świecie. No jak i robi się inwestycje, to się przy, przygotowuje plan finansowy. Wszystko się oblicza, wszystkie koszty. No ja wiem, że można, ym, można się liczyć z tym, że jest inflacja i ceny wzrosną, ale można w kontrakcie sobie, szanowni państwo, zapisać odpowiednie sumy. I żaden pies kulawą nogą się nie będzie wtrącał do tego, bo macie umowę. Podpisujesz umowę, słyszysz, prezydenciku? Jeden z drugim, urzędniku? Z P O i Lewicy? Ludzie, ekonomia! Ekonomia! No tak, ale jak ta pewna chyba historyczka po, po częstochowskiej uczelni udaje ekonomistkę, to wy też udajecie ekonomistów, a potem jesteście przez prawdziwych biznesmenów rolowani na całej linii. Co za ludzie, co za ludzie. Trudno mi naprawdę myśleć o was poważnie, jak o politykach czy biznesmenach. No chyba tylko jeszcze wasi wyborcy wam <laughs> wierzą, ale, ale bądźmy rozsądni. Albo weźmiecie zawodowców, a tą całą klikę rozgonicie i nie będzie bajzlu w mieście, albo naprawdę nie ma sensu w ogóle wam się zajmować i was krytykować. Posłuchajcie, jeżeli się kogoś krytykuje, jeżeli społeczeństwo jeszcze krytykuje czy wyzywa władzę, to znaczy, że ją jeszcze toleruje, bo uważa, że coś ta władza zmieni i że można. Ale jak już tylko pusty śmiech słychać, albo i gromki śmiech, to znaczy, że już wtedy społeczeństwo ma was, jak się to mówi brzydko, w czterech literach i w ogóle już się nie będzie wami zajmowało. Bo nie ma sensu ludźmi, którzy nie są w stanie poradzić sobie z zarządzaniem coraz bardziej zmniejszającego się miasta. Kiedyś mieliśmy liczebność osób większą niż w Łodzi. Teraz o, Łódź ma czterysta sześćdziesiąt tysięcy, a my sto dziewięćdziesiąt. No to, szanowni państwo, do czego my doszliśmy w ciągu tych trzydziestu lat. Więc nie plujcie we wy platformerskie osobniki, że, że PiS niszczy dorobek trzydziestu lat, bo ja się z tego cieszę, szanowni państwo, bo jeżeli to oznaczało depopulację, no to gdzie wszyscy moi znajomi są albo w Stanach, albo we Wrocławiu. No.
Bo tam wszyscy uciekli. No to już naprawdę jest to przykład całkowitej indolencji, głupoty i bezsensu ludzi, którzy nie potrafili zarządzać, nie potrafią lub nie chcą zarządzać, bo uważają, że pozjadali ich rozumy. Tylko, tak jak powiedziałem, z tymi rozumami to się minęli. Wyścig wygrał ktoś inny. Wyścig po rozum. I nie zdziwiłbym się, jakby naprawdę coś trzeba było z takimi ludźmi zrobić. I ciągle czekam, ciągle czekam na dowody, na dowody, że ta lewica i to P O jest naprawdę takie prawomyślne. No, ilu macie, powiedzmy, z różnych mniejszości narodowych? Ilu macie kandydatów na posłów i senatorów z Wietnamu? Duża mniejszość. Z Chin to trochę mniej, nie będę wspominał, ale mamy trochę z państw afrykańskich. Ile tego macie? Bo jak na razie nie widzę żadnych takich kandydatów. Oczywiście są, którzy na chwilę daliście obywatelstwo i wrócili do swoich państw, co to też już jest śmieszne. Kto was popiera? Popierają ludzie, którzy wierzą w wasze bzdury, tylko słuchają T V N-u. No ale słuchanie tylko T V N-u może, szanowni państwo, doprowadzić do umysłowej pustki. Na to nie możemy sobie pozwolić i na głosowanie na takich ludzi raczej bym był zwolennikiem, żebyście tego państwo nie robili. No bo jak to zrobicie, no to popadniecie w taką, powiedzmy, ostateczną, jakby to powiedzieć, apatię, a apatia kończy się bardzo źle zazwyczaj. I dlatego, kto jej podlega, i dlatego, kto musi funkcjonować w takim środowisku i słuchać wywodów takich ludzi, którzy z logiką też nie mają nic wspólnego. No to, szanowni państwo, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Jeżeli chodzi o ten numer, no bo chciałem tylko podać o tym przykładzie nieodróżniania. Jeżeli chcecie ten mieć Afganistan, jedźcie sobie i żyjcie w tym wspaniałym, demokratycznym świecie, a nam zostawcie nasz kraj i pozwólcie żyć w spokoju pod rządami naszej partii Prawa i Sprawiedliwości. A wy jedźcie sobie do tego raju. Tam już na was czekają. Powodzenia i żegnam. Pozdrawiam, szanowni państwa, do usłyszenia.